Jeśli nie rozumiesz kobiet, będziesz musiał zapłacić za to swoją cenę. Dziwi cię to, że ona przestała odpisywać? Dziwi cię, że nie było drugiej randki? Dlaczego ta znajomość musiała się skończyć? Jeśli wiesz, dlaczego kobiety postępują tak, a nie inaczej, masz większą kontrolę nad relacją. To zachowanie ją rozkocha. Nie robię tego, bo nie chcę jej ranić, albo robię to, bo chcę z nią związku. Wiedza o tym, jak być wybieranym przez kobiety, jest jak wiedza o tym, jak się bogacić. Będą ludzie wiecznie spłukani i gdy świadoma osoba z nimi porozmawia, natychmiast zauważy, dlaczego ci wciąż nie mają pieniędzy. Będą faceci, których zagadania kończą się wciąż porażką, albo tacy, u których po pierwszej randce dziewczyny milkną. Będą też tacy, którzy tracą dziewczyny po bliższym poznaniu się. Oni po prostu robią coś źle, ale tego nie widzą, dlatego nie mogą wyeliminować swoich błędów. jedenaście lat temu z wielkim zapałem zacząłem spisywać swoje największe tajemnice skuteczności z kobietami, po tym jak te tajemnice zmieniły moje życie. Byłem tak zniecierpliwiony, żeby podzielić się tą wiedzą, że pisałem w zeszycie, zanim kupiłem komputer, na który później wszystko musiałem przepisać. Pracowałem wtedy w Anglii i kontynuowałem moje dzieło późno po pracy, pisałem do trzeciej w nocy i szedłem spać. W dwa tysiące dwunastym roku nastąpiła premiera mojego bestsellera Tajemnice Gracza. Kurs ten zachwycił odbiorców. Dzięki niemu chłopaki mogli poznać, jak myślą kobiety i co trzeba zrobić, żeby zakodować się w ich głowach jako facet, za którym mają podążać i w którego są wpatrzone. Kurs ten zawierał wiedzę w formie e-booka, audiobooka oraz serię filmów wideo, bo tylko tak mogłem pokazać rozmaite techniki. Po kilku latach ciszy wyszła na rynek druga część Tajemnic Gracza, w której chciałem dać jeszcze więcej. Przedstawiłem całą drogę od poznania kobiety do związku czy romansu. Opisałem cały etap, pokazując na filmach kolejną porcję technik. Informacje z obydwu części Tajemnic Gracza się nie powtarzają, lecz świetnie się uzupełniają. W międzyczasie stworzyłem w mieszkaniu gracza, czyli jak sprawić, żeby nie umiała odmówić. To cała droga krok po kroku, co zrobić z zaproszoną kobietą do domu, żeby jej nie zawieść, lecz dać jej to, po co przyszła. Kurs przedstawia całe drzewo możliwych scenariuszy i daje rozwiązania na każdy z nich. Niezależnie od tego, czy szukasz związku, czy luźniejszych znajomości, w obydwu przypadkach potrzebujesz tej samej bazy, a jest nią umiejętność budowania w kobietach emocji, bo to sprawia, że się w tobie zakochują, a nie friendzonują cię. Wiedza o tym, które zachowania umacniają tą więź, pozwala ci tworzyć z otaczającymi cię kobietami silne i trwałe relacje, w których masz szacunek i czujesz się pożądany. Teraz możesz nabyć cały pakiet wszystkich części Tajemnic Gracza po rabacie większym niż dają na ogół. Dostaniesz wiedzę, która da ci przewagę nad każdym, który jej nie posiada. Większa świadomość w relacjach to nowe zachowania i nowe rezultaty.
Wszystko, co najważniejsze w kontekście skuteczności z kobietami w moim życiu, wszystko, czego się nauczyłem najważniejszego, zawiera się w tych materiałach. Kod rabatowy to Walentynki dwa tysiące dwadzieścia trzy. Żeby skorzystać z rabatu, musisz dodać do koszyka trzy pozycje. Tajemnice gracza, Tajemnice gracza dwa oraz Jak sprawić, by nie umiała odmówić. Dodajesz jeden kurs i po przeniesieniu cię do koszyka wracasz do sklepu dodać kolejny. Kod rabatowy zadziała tylko w przypadku dodania tych trzech konkretnych kursów w pakiecie. Nie działa na pojedyncze zamówienie. Promocja kończy się dziewiątego lutego o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Żeby jej nie przegapić, najlepiej złóż swoje zamówienie właśnie teraz.